Dobra, koniec półminutowej przerwy dla mnie przynajmniej. Poprzedni film miał prawie dwadzieścia trzy minuty, więc trzeba było jednak przerwać. Nie robiłem, bo to gdyby... Myślałem, że może zrobię jednak jeden film na obie godziny, ale jednak tamten był za, za długi, już wyszedł mi za długi, więc całość miałaby ponad trzy i pół, na pół, ponad pół godziny, a jednak staram się tego unikać. No dobrze. Porównań ciąg dalszy, bo tak naprawdę przypominam, że mieliśmy kinematykę ruchu obrotowego i porównywałem ją z kinematyką ruchu postępowego. Teraz mamy dynamikę ruchu obrotowego, którą porównuję z dynamiką ruchu postępowego. Przypominam, siła, moment siły, masa, bezwładność, moment bezwładności. Kontynuujmy dalsze porównania. Tak, tak naprawdę. Dynamiczne porównania. Jak, co dalej będzie? Otóż ciało poruszające się ruchem postępowym posiada pewną energię. Jest to energia kinetyczna, M V kwadrat przez dwa. Ale bryła, która się obraca, niby nawet środek ciężkości jest nieruchomy, tak? Ale bryła się przecież obraca. Ten pręt jedna dwunasta M L kwadrat, M L kwadrat, nie? No ale czy to nie, on nie ma, nie ma przecież, czy on nie ma energii kinetycznej? No wiesz, ma energię kinetyczną, bo to się obraca. Włożę tu paluch, a to, to będzie nóż, nóż się obracający, włożę paluch, to mi obetnie. Czyli wykona pracę. Wykonał pracę, miał energię, tak? Palucha nie ma. Nie ma. Więc ma energię. Ciało obracające się mają energię, energię kinetyczną. Jakie jest wrażenie na, na tę energię kinetyczną? Na pewno, jeżeli ktoś przejrzał ten jeden film, o, ten pierwszy film, jak była pierwsza lekcja o momencie bezwładności, tam tak jak inny, tak że troszeczkę z niecenzuralnym tekstem tak momentami wyskakiwał, no tam robił to, co teraz właśnie ja teraz chcę zrobić, tak naprawdę. Czyli skąd ten moment bezwładności ma wyrażenie M R kwadrat? Dlaczego? Istotny jest rozkład masy w obrębie ciała od osi obrotu, ale z odległością do kwadratu, a nie z samą odległością. Czy może z mianownikiem odległości? Tak? Dlaczego tak jest? To jest właśnie wynikiem wzoru na energię kinetyczną ruchu obrotowego. Tak? Jak to wygląda? Załóżmy, że no to narysowałem dwa punkty, bo więcej byłoby zagmatwane, ale tych punktów może być dowolna ilość tak naprawdę. Po pierwsze, ciało, bo mamy ruch, jest w ruchu obrotowym, bo jakaś bryła bezwładna, bryła w przypadkowej kształcie. Tutaj narysowałem oś obrotu O, linią przerywaną, jak i dwa punkty, M jeden i M dwa. Ale narysowałem po jednej stronie, a tak naprawdę można narysować po dowolnym gdziekolwiek, tak?
Jak tu się obraca, mogę wybrać sobie dowolne punkty tego ciała. Każdy z tych punktów ma jakąś swoją własną masę. Każdy z tych punktów ma swoją własną prędkość. Prędkość zwykłą, liniową, V, tak? Więc każdy z tych punktów ma swoją własną energię kinetyczną ruchu postępowego. To są punkty, tak? M V kwadrat przez dwa, czyli jeden punkt ma M jeden V jeden kwadrat przez dwa, energię kinetyczną. Drugi punkt ma M dwa V dwa kwadrat przez dwa, trzeci M trzy V trzy kwadrat przez dwa i tak dalej. Jasne? Więc każdy z tych punktów ma swoją własną energię kinetyczną. Ja sobie zapisałem tylko wzór na energię kinetyczną dla jednego punktu, bo po co powielać te wzory, tak? M jeden V jeden kwadrat przez dwa i tak dalej. No właśnie, jak otwieram drzwiami, to oczywiście różne punkty mogą mieć różne prędkości liniowe, tak? Część może być taka sama, bo może być te same odległości od osi obrotu, nie? Ale ogólnie mogą mieć różne prędkości liniowe. Dobrze byłoby je czymś zamienić, tę prędkość liniową, czymś, co jest taka sama dla wszystkich punktów obracającego się ciała. Proste, chyba. Tym czymś będzie prędkość, owszem, ale kątowa, no bo ono mówi, o jaki kąt się obróciło ciało. A skoro jest to w końcu bryła sztywna, no to jak jeden punkt się obrócił o jakiś kąt, to każdy inny też musi obrócić się o ten sam kąt, bo inaczej to nie byłaby bryła sztywna w końcu. Tak? Czyli prędkość kątowa jest stała dla całej danej bryły, która się obraca. A że związek między prędkością kątową punktu, który się obraca, a przy okazji całej bryły, a prędkością liniową tego punktu jest taki, że V to się równa omega razy R. V to jest omega razy R, czyli V jeden to jest omega R jeden, V dwa omega R dwa i tak dalej. Jasne? V trzy omega razy R trzy, V cztery omega razy R cztery, no i tam do n, do nieskończoności, gdybym chciał podzielić na więcej punktów nieskończonych, na mniejszych, tak? Teraz jaki byłby wzór, jaki byśmy mieli wzór na energię kinetyczną pojedynczego na razie punktu jeszcze tutaj sobie zapisałem, no to niech tak będzie. No, teraz bym zrobił inaczej za chwilę, no ale za pięć minut może zrobiłbym jeszcze inaczej. Ale to wymyśliłem ponad pół godziny temu, więc zmieniłem koncepcję, bym zmienił, ale już nie chcę mieszać z rysunkami. Energia kinetyczna pojedynczego punktu M jeden, no i pod V podstawiam omega R, ale V jest do kwadratu, więc będzie omega kwadrat, R kwadrat przez dwa. Energia kinetyczna jednego punktu. Tak?
Omega kwadrat R jeden kwadrat przez dwa, no i razy R. No to teraz jaka będzie energia kinetyczna całej bryły, która się obraca? No to to będzie energia kinetyczna pojedynczego, jednego punktu. No jak mamy układ teraz ciał i mamy dwa ciała i jakąś energię kinetyczną, to jaka jest energia całego układu? Energia całego układu jest sumą tych poszczególnych energii. Jak jedno ma dwa dżule, drugie ma dwa dżule, to łącznie mamy cztery dżule. Tutaj jest tak samo. Energia kinetyczna całej bryły, całej bryły, nie pojedynczych punktów tej bryły, ale całej bryły jest równa sumie energii kinetycznej poszczególnych jej punktów. Jasne? Sumie poszczególnych energii kinetycznych punktów. Czyli trzeba to, co teraz tam napisałem dla pierwszego punktu, napisać dla drugiego, trzeciego, czwartego, entego i zwyczajnie w świecie dodać. To jest linijka niżej. Czyli suma tych wszystkich energii kinetycznych, wszystkich i, tak? Czyli dla pierwszego punktu, dla drugiego punktu i plus tam trzy kropki napisałem, bo już nie będę pisał trzeciego i tak dalej przecież, nie? No właśnie. I teraz to, co, co jest stałe, stałym, można wyciągnąć przed nawias. Co jest stałe? No stały jest mianownik dwójka i stała jest prędkość kątowa omega. A co nie jest stałe? No, masa może być różna tych punktów oraz y, R. No bo te punkty są w różnych, mogą być w różnych, czy są w różnych odległościach od osi obrotu, tak? Oto, ale no tak, wyciągnę przed nawias to, co jest stałe, czyli omega kwadrat przez dwa, bo to jest omega kwadrat przez dwa, omega kwadrat przez dwa jest i tak dalej. A co nie jest stałe? M jeden R jeden kwadrat, tutaj mamy M dwa R dwa kwadrat i tak dalej. I to zostawiłem w nawiasie. M jeden R jeden kwadrat plus M dwa R dwa kwadrat i tak dalej. Ale ten nawias jest niczym innym jak... A, ja już nawet tę kartkę przed chwilą zdążyłem przez ciągu tych pół minuty schować. Ten nawias jest niczym innym jak definicją, bo to stąd ci bierze, bo stąd ci właśnie bierze definicja bez, momentu bezwładności. Ten nawias niczym innym, niczym innym jak definicją momentu bezwładności. Suma tych M R kwadrat poszczególnych, dla poszczególnych punktów. Tak? Czyli ten nawias, który tam jest, nazwiemy sobie, to formalnie tutaj się dopiero tak pojawia ta nazwa, nazwamy sobie momentem bezwładności i stąd się bierze właśnie owy moment bezwładności. Ten nawias tutaj, ja ją podkreśliłem, napisałem tutaj, to jest i, to nie jest żadne dzielenie, tak? To jest nawias, podkreślony nawias, to jest, to jest po prostu i. Czyli mam i, i razy omega kwadrat przez dwa.
I omega kwadrat przez dwa. To jest energia kinetyczna. Ja sobie dopisałem ob w ruchu obrotowym, bo to już dla całej bryły, tak? Nie, nie dla poszczególnych punktów, tylko dla poszczególnych, dla całej bryły. I omega kwadrat przez dwa. Zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Bardzo interesującą rzecz. Jaki jest wzór na energię kinetyczną w ruchu postępowym ciała? M V kwadrat przez dwa. W ruchu obrotowym bryły i omega kwadrat przez dwa. Teraz sobie przypomnijmy jedną rzecz, właściwie dwie. Przy kinematyce mówiliśmy, że prędkość zwyczajną liniową V zastępowana jest przez prędkość kątową w ruchu obrotowym, czyli przez omegę. Przy dynamice mówiliśmy, że masa ciała i bezwładność ciała zastępowana jest przez moment bezwładności, przez I. To jeżeli teraz pomyślę o wzorze M V kwadrat przez dwa, czyli energia kinetyczna w ruchu postępowym ciała, to jak podmienię teraz te symbole, to uzyskam wzór na energię kinetyczną w ruchu obrotowym. Bo zamiast M, I, zamiast V, omega. I wychodzi I omega kwadrat przez dwa. Tak? Ale to nie byłby formalizm matematyczny, rzecz jasna, ale to pokazuje jedną rzecz, że tak naprawdę wzory są jednakowe, tylko że podmieniam symbole. Tak samo robiliśmy przy kinematyce, tak pamiętacie wzór na, na drogę przebytą w ruchu przyspieszonym, a tutaj kąt zakreślony w ruchu obrotowym zmiennym też, tak? Wzory były te same, tylko że zamiast V było omega, zamiast przyspieszenia A było przyspieszenie kątowe epsilon. Podmienialiśmy tylko symbole, a wygląd wzoru był matematycznie identyczny. Tutaj tak samo. M V kwadrat przez dwa i omega kwadrat przez dwa. Zamiast M mamy I, zamiast V mamy omega. Tak samo to wygląda. Tak. Więc nawet nie trzeba się uczyć wzoru, tylko trzeba by sobie to skojarzyć, że to jest jakby taka wymiana tylko i wyłącznie. Tylko że trzeba pamiętać, co jest za co, nie? <laughs> Rzecz jasna, żeby nie odwrotnie. No i ma, oczywiście jednostką tej energii, to jak każdej energii jest, jest joule, rzecz jasna, tak? Więc tam się nic nie zmieniło, tam jest ciągle M V kwadrat, to można podstawić, wychodzi ciągle ta sama jednostka, więc tam się nic yy, nie zmienia i się nie może zmienić, w końcu to jest energia, tak? No i pokazało się, dlaczego moment bezwładności całej bryły, czy nawet poszczególnych punktów, zależy od kwadratu odległości od osi obrotu, tak? To wynika z tego. To, co nam wyszło w nawiasie, to nazwaliśmy momentem bezwładności po prostu. Ten nawias został nazwany momentem bezwładności. I tyle. Dlatego to od tego tak zależy w ten sposób. To chyba, jeżeli chodzi o tę lekcję, energia, to była w miarę prosta, mam nadzieję, lekcja, prostsza niż poprzednie.
Najgorsze jest chyba za wami, mi się wydaje. Bo, i, bo ten moment bezwładności był chyba najgorszy, według mnie. A tak naprawdę, gdyby nie było wyprowadzeń, to jeszcze byłoby może przyjemne, tak? Ale Kamińskiemu się chce wyprowadzać. No ale chcę wam pokazać, że jak to można uzyskać. Tam dostałem od Marka swoje własne dwa wyprowadzenia momentu bezwładności. To było bodajże dla pręta wyprowadziłeś i dla jeszcze, co to było? Kula? Nawet nie pamiętam, co tam wyprowadziłeś mi. Dobry, nie, stożek wyprowadziłeś, świetnie. Dla stożka to było, tak jest, nie kula. Dla stożka to gdzieś tam w tabelach się znajduje, gdzieś to można poszukać, gdzie to jest. Ja nawet tego nie pamiętam. Jak stożek się obracał według osi przechodzącej przez środek podstawy, prostopadły tak do, tego, do tej podstawy. Tak się to stożek obracający. Pięknie, tak. No dobrze. Jak ktoś by chciał, to może też się pobawić, wyprowadzić jakiś na przykład dla kuli, dla sfery, dla jakiegoś sześcianu, to byłoby trudne, tak. Ale na to już nie ma, na to nie mamy czasu na lekcję, więc to na pewno sobie odpuszczamy. Nigdy tyle nie wyprowadzałem, to jest za dużo już, tak. No w takim więc razie to tyle. W przyszłym tygodniu, jedna z lekcji pojawi się jeszcze w tym tygodniu, na przyszły tydzień, rzecz jasna. W przyszłym tygodniu będzie dalej, dalsze porównania jeszcze. To jeszcze nie wszystko. Ale chyba jeszcze jeden tydzień i będzie koniec teorii. Do końca maja skończymy teorię. A że oceny wystawi... A, a w piątek muszę wystawić oceny proponowane, ale jeszcze czeka Was sprawdzian z tego działu, nie ma co ukrywać. To zastanawiam się, bo z reguły mam zwyczaj taki, że jak wystawiam oceny proponowane, jest jeszcze sprawdzian w zanadrzu, tam w domyśle, że będzie sprawdzian, to ja oceny proponowane obniżam. Czyli jeżeli komuś wychodzi piątka, wstawiam proponowaną czwórkę. Jeżeli komuś wychodzi szóstka, wstawiam proponowaną piątkę. Dlaczego? Bo nie wiem, jak ten ktoś napisze sprawdzian, który na Was czeka. Nigdzie co prawda nie jest powiedziane, że ja oceny na końcu nie mogę dać niższej niż proponowana. Jak proponuję pięć, to mogę wstawić komuś cztery. Nie ma sprawy. Tak? Ale wolę zrobić odwrotnie. Wolę zaproponować niżej, a dać później wyżej komuś. A że sprawdzian Was czeka, to chyba jednak tak też zrobię. Mówię Wam o tym, żeby nie było potem maili od rodziców zdziwionych, dlaczego mój syn, moja córka ma sześć i sześć na przykład ze sprawdzianów, a Kamiński zaproponowałeś pięć na koniec. Tak? Bo nie wiem, jak będzie ten następny sprawdzian. Jak ten sprawdzian następny będzie zawalony, napisany na przykład na trzy, na dwa. A kto może wiedzieć? To jest według mnie chyba najtrudniejszy sprawdzian z tego, ten dział właśnie. Aczkolwiek są też osoby, miałem takie osoby, które twierdziły, że ten dział to wreszcie prawdziwa fizyka i dopiero go zrozumiały. A nie jakieś tam punkty materialne. To wreszcie prawdziwa bryła. Coś jest, tak? I te sprawdzian napisały naprawdę świetnie, więc To nie jest powiedziane, że to będzie bardzo trudne. Zależy dla kogo. To jest moje prywatne zdanie. Więc proszę bardzo, proszę Was, nie zdziwcie się, że jeżeli będą ceny proponowane za trzy, czy właściwie już będziecie może oglądać ten film za dwa dni, że będą trochę niższe niż wynikałoby to z Waszych ocen, dobrze? Nie dziwcie się i proszę, żeby nie wysyłać do mnie maili niepotrzebnych od rodziców, bo ciągle tłumaczyć to nie ma sensu, tak? Tłumaczę Wam to teraz. To jest tylko proponowana. Ja mam wystawić ocenę do dwudziestego chyba pierwszego czerwca tak naprawdę, więc mamy czas. No dobrze, w takim więc razie żegnam się z Wami dzisiaj. Do zobaczenia na następnej godzinie.